Witam was bardzo serdecznie w ten piękny dzionek i tak w końcu nastał ten dzień, kiedy LEGO oficjalnie zaprezentowało nam najnowszy model U C S Razor Crest. I powiem sobie szczerze, jest to bardzo ciekawy model. Sam zestaw będzie zawierał sześć tysięcy sto osiemdziesiąt siedem elementów, minifigurki w ilości czterech i będzie on wydany z dniem trzeciego października, tylko i wyłącznie dla członków programu V I P. Nie okłamujmy się, naprawdę każdy, kto ma założone konto na LEGO stronie, będzie miał dostęp do tego zestawu, a ogólnie ma trafić do sprzedaży siódmego października. Również w sklepach ten zestaw będzie dostępny od trzeciego października, więc nie musicie się martwić, bez najmniejszego problemu, jak pojedziecie do sklepu trzeciego października, dostaniecie go w swoje ręce i będzie to zestaw ekskluzywny, dostaniemy go tylko i wyłącznie w sklepach LEGO na ten moment. Nie jest to powiedziane, że w przyszłości nie trafi również do niezależnych dystrybutorów. Co do samej budowy. Warstwa zewnętrzna, jak i wewnętrzna wykonana jest bardzo dobrze. Z zewnątrz użyte elementy, które tutaj zostały nam zastosowane, oddały w stu procentach to, jak ten statek się prezentował. Dobrze użyte kolory, które tutaj są, fajne klocki, które odwzorowały nam każdy najmniejszy detal, który był tutaj wykonany. Na zewnątrz nie mogło również nam braknąć kapsuły ratunkowej, która również tutaj się znajduje w przypadku tego modelu. Sam kadłub tego statku jest otwierany i mamy tu pełen dostęp do wnętrza tego zestawu. Znajdujemy tutaj zarówno dobrze wykonany hangar, w którym znajdujemy lodówkę oraz już postaci, które zostały zamrożone w karbonicie, małą zbrojownię, sypialnię Mandalorianina oraz znajdujemy tutaj również mostek, na którym zostały wykonane fotele dla Mandalorianina, pasażerów oraz mały składzik, w którym znajduje się pięknie wykonana kołyska oraz jaja, które przewożone zostały w jednym z odcinków. I tak naprawdę w tym zestawie znajdujemy całą masę easter eggów. Poza tymi jajami znajdujemy tutaj również i kulkę, którą Grogu się bawił. Ja siedział z Mando na mostku kapitańskim. Zbroje Boba Fetta również została akurat dodana w tym zestawie. Jest naprawdę bardzo fajnym detalem, że LEGO zadbało o takie malutkie easter eggi, które tutaj są zrobione. Do samego mostku mamy dostęp bez najmniejszego problemu, bo cała góra tego zestawu jest ściągana i mamy tutaj pełen dostęp, możemy zobaczyć, jak to jest zaprezentowane, ale poza tym, jak ściągniemy ten mostek kapitański, mamy dostęp jeszcze niżej do samej sypialni, a żebyśmy mogli sobie ustawić tak, to że mi nam się podoba te minifigurki w tym zestawie, bo zestaw U C S Razor Crest jest to zestaw minifigurkowy, więc bez najmniejszego problemu zmieścimy tutaj nasze figurki i będą one przepięknie się prezentowały w tym modelu. Ale poza tym zdejmowanym oczywiście górą statku mam tutaj zrobione również dwa włazy, bo zarówno z tyłu, jak i z boku są dwa włazy. Jest to akurat bardzo fajnie tutaj odwzorowane, tak jak to było w oryginale i tak to widzieliśmy w filmie. I to jest ogromna dbałość o detale, które tutaj LEGO zastosowało i dziękujemy bardzo im za to, bo to jest akurat przepiękne, każdy taki malutki detal, który jest zrobiony. Co do minifigurek, jakie tutaj dostajemy. Jest tutaj tak naprawdę trzy i pół minifigurki, bo jest tutaj sam Mandalorianin, którego nie mogło braknąć, Quill i Mythrol. Poza nimi oczywiście Grogu też tutaj nie mogło braknąć, dlatego mówię trzy i pół minifigurki, bo ciężko mi jest liczyć Grogu jako pełną minifigurkę. Do Grogu dostajemy kołyskę. Co do figury Quilla i Mythrola, są wykonane naprawdę bardzo fajnie, z dobrymi drukami i tych figurek tak naprawdę brakowało w historii LEGO Star Warsów, ażeby były dodane w jakichkolwiek zestawach, tutaj akurat ten moment nastał. Co do figurki Mando, dostaliśmy tu całkowicie nową figurkę Mandalorianina w zbroi z Durasteelu. Dostajemy na nim nowe nadruki, co jest akurat fajną strzałem, całkowicie nowy nadrukowany hełm, nadrukowane ramiona, lekko stuningowane nadruki na torsie minifigurki. Jest akurat to fajny strzał z ich strony, że tak zostało to wszystko zrobione. Jakby na to nie spojrzeć w tak ekskluzywnym zestawie, bo Razor Crest, jakby na to nie spojrzeć, dostaliśmy już wcześniej wersję mało zabawową, tutaj dostajemy w pełni wersję prezentacyjną i dobrze, że LEGO zadbało tutaj o każdy detal. Niestety ogromnym minusem są tutaj naklejki. Naklejek jest tutaj bardzo dużo. LEGO mogło przynajmniej zrobić nam naklejkę tego pięknego napisu, co to jest za model, którego dorzucamy sobie do tej tabliczki prezentacyjnej, a nie dostajemy to w wersji naklejkowej. O wiele by to lepiej się prezentowało i tak, i tak nie zmienia to faktu, że jak za taką cenę mogły zadać przynajmniej o taki mały detal. Czy ten model jest dobry? Tak, jest fajny, prezentuje się bardzo fajnie, będzie to dobre do tego do osób, które zbierają U C S i dla fanów Mandalorianina, bo jest to genialnie zrobiony statek z tego serialu, z masą detali, z dobrymi minifigurkami. Tylko jedynym minusem jest cena, cena, jeszcze raz cena, bo jest ona bardzo wysoka. No ale cóż, U C S-y zawsze były drogimi modelami, więc tutaj nic nie zmienimy. Teraz pozostaje tylko wyłącznie czekać do otwarcia LEGO Store'u w Łodzi. Zastanawiać się, czy wziąć sobie ten model do swojej kolekcji, czy nie, ale to się czas okaże. A jak wam podoba się ten model, piszcie w komentarzach. A jak na razie dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Na razie!